Hejka! Dzisiaj pokażę jakby wam urywek z mojego dnia. No gdzieś tak. Mm, więc ubrałam się już wcześniej troszkę. Skarpetki też, bluzkę przebrałam. Mm, więc teraz czas na płatki. Jem se płatki. Tam już jest laptop przygotowany, bajki oczywiście. Mm, tam jest oczywiście psina. I ją pokażę zaraz z bliska. No. Więc ona się nudzi i sobie leży. I ta ja też się nudzę. No. Jakby może mi przerwać w każdej chwili, bo może być za mało miejsca, ale i tak to wstawię. Nawet jak będzie bez pa. Um, więc no, jem. I do Was wrócę. Nie wiem, czy to słyszycie. Podejdźmy bliżej. No. Więc no. Dalej jem, a mi się już nie chce, ale dobra. Więc potem się teraz pobawię pet shopami i ku. No. Teraz się idę bawić pet shopami. O, już dzień. Wstawaj, wstawaj, wstawaj. <laughs> No, więc idę się bawić. No to teraz idziesz do szkoły, dobra? No ok. To pa. Nie chcesz iść ze mną? Nie, nie. Nie, dzięki. <clears throat> To pa. Pa. A to ja sobie pośpię na jej łóżku, bo tam wygodniej. Jak coś to, tu, tu, to coś to jest laptop. No, więc się bawiłam. Um, nie wiem, potem mi się nudziło. Znaczy teraz mi się nudzi, bawię się. Więc teraz idziemy otworzyć kalendarz adwentowy. Dobra, więc mamy tu kalendarz. Ja tego nie zjem teraz, bo po prostu jestem najedzona strasznie. Najedzona. Więc tak. Otwieramy piętnastkę. Czy ktoś tu widzi piętnastkę? Więc tak.
O, mam piętnastkę. Ja tego nie zjem, powiedziałam, że nie zjem. Więc dobra, otwieram kalendarz. Ojejku, ojejku. I znowu ten cuks. Nie, po prostu umrę zaraz. Ale dobra. <clears throat> Trudno. No więc dobra. Będę się żegnać. Jeszcze na sam koniec pokażę wam mojego pieska. A mnie brzuch boli, więc idę sobie oglądać TikTok. <laughs> Pa!